Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
Panowie mówią, że z jednej strony Karola Nawrockiego z Olgierdem L. nic nie łączy, a z drugiej mówią, że zatrzymanie Olgierda L. to jest uderzenie w Karola Nawrockiego.
Nie, bo jest ja mówię, ogląda pan media?
A, a ogląda pan media przychylne Tuskowi? Propagandowe media Tuska?
Pasek w T V N nie wystarczy zobaczyć.
Tak, oczywiście.
Olgierd L, na jednym pasku pojawia się Olgierd L. I pojawia się nazwisko kandydata. No ciężko, ciężko jest mi,
To jest mani...
Panowie udowadniają, że jednak te nazwiska się łączą.
ciężko. Ale,
Znaczy, bo wy,
Nie.
ale chwila, bo wy, bo wy jako media uczestniczycie w tej mistyfikacji po prostu.
je, wy, wy kreujecie tę fikcję. Tak.
Jesteście uczestnikiem, aktorem tej gry, narzędziem.
Ramię w ramię ze służbami specjalnymi.
Po prostu.
Dokładnie tak.
Dokładnie o to chodzi.
I szanowni państwo, właśnie jesteśmy tutaj po to, żeby powiedzieć, że te, te osoby, te osoby...
A widział, a widział, a widział pan pasek w T V N-ie? Rafał Trzaskowski ma zdjęcie z pedofilem Robertem K?
Pedofilem?
Widział pan taki pasek?
Tak. A widział pan doniesienia o, o rodzicach pewnej posłanki Platformy Obywatelskiej?
A właśnie, a właśnie.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać, że te osoby nie mają ze sobą żadnego związku i próba sklejania zmierza do tego, aby dyskredytować obywatelskiego kandydata, który zyskuje poparcie i coraz większą sympatię.
E, e, Republika, Rep, Rep, Republika według mnie nie informuje już o tym. Tylko mówią...
Oni się po prostu boją doktora Karola Nawrockiego i próbują kreować fakty, których nie ma, szanowni Państwo, preparują dokumenty i no, ci, którzy są na usługach obecnego rządu w publicznych mediach, bo wiemy doskonale, jak media również przez służby nielegalnie zostały przejęte i dzisiaj wiele osób jest na pasku płacowym, proszę Państwa, obecnego rządu.
Dziennikarze też się boją.
W związku z tym walczą o osobiste e, frukty, walczą o zatrudnienie, walczą o te dziesiątki tysięcy, które co miesiąc otrzymują e, od z państwowej, publicznej telewizji, której nikt nie ogląda, szanowni państwo, bo ta telewizja dzisiaj została zniszczona właśnie wskutek działania rządu Donalda, e, Donalda Tuska.
Więc walczą o osobiste korzyści.
A czy panów nie niepokoją te informacje, które się pokazują, że Olgierd L. miał mieć powiązania, być inspirowany z Rosji i powiązania z próbą wypalenia
Proszę pana, ja się nie będę, ja się nie będę wypowiadał o Olgierdzie L. Ja, ja panu mówię tylko o tym, e, jaka jest działalność obywatelskiego kandydata Karola Nawrockiego. Powiedzieliśmy to na początku. Jeżeli są jakieś, jeżeli, jeżeli, e, jeżeli, jeżeli są jakieś zarzuty do kogokolwiek, powinny to wyjaśnić obiektywne, niezależne służby.
Ale to ja, ja zaraz panu wyjaśnię, dlaczego się śmieję.
A wiemy dzisiaj, jaka jest prokuratura, wiemy, jak dzisiaj działają służby, o czym mówił sam marszałek Hołownia w kontekście chociażby swojej sprawy i Collegium Humanum. W związku z tym to wszystko powoduje, że wszyscy mogą mieć ograniczone zaufanie do działalności obecnego rządu i zresztą to widać, jeżeli chodzi o rosnące słupki poparcia dla obywatelskiego kandydata Karola Nawrockiego, który nie ma nic wspólnego z tą sprawą, którą, którą państwo dzisiaj kreujecie. No to proszę pytać Olgierda L, jego rzecznika, ja nie wiem.
Szanowni panie, pa, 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 panie, panie redaktorze, to, że w ogóle rozmawiamy o Olgiercie L wynika z faktu, że najpierw e, zrobiono pewien montaż, tak to się mówi w tej terminologii, czyli zmontowano sprawę Olgierta L jako rzekomego znajomego Karola Nawrockiego. Po zmontowaniu, poprzez publikację zdjęcia, że jest on na jednym zdjęciu, na jakimś spotkaniu otwartym, mimo że nie są znajomi według tych
Mimo że nie są może zdjęcia.
I nie są na zdjęciu, bo to zdjęcie też jest nieprawdziwe.
informacji, nie są na, a, nawet nie są na zdjęciu, zmontowano historię o e, jakichś związkach tych dwóch osób.
Nie są.
No i dzisiaj się dowiadujemy, że Olgierd L. jest zatrzymany przez służby i informuje o tym bezpośrednio rząd. Panie pa, premier, panie redaktorze,
Premier o tym informuje na konferencji z
Przewodniczącą
panie
szefową Parlamentu
parlamentu.
redaktorze, czy panu coś nie dzwoni w głowie, że w normalnych warunkach o tym, że Olgierd L.
Europejskiego.
ma problem z prawem, nikt by w tym miejscu nie dyskutował, bo pan Olgierd L. nie jest na tyle znaną osobą publiczną, jego działalność nie jest na tyle znana e, e, opinii publicznej, nie jest tyle dyskutowana przez opinię publiczną, że akurat w tym miejscu się o tym dyskutuje. Natomiast dyskutujemy o tym z tego powodu, panie redaktorze, to jest oczywisty montaż i pan jako narzędzie w tym montażu uczestniczy. Gratuluję.
Czy w takim razie ten raport, który był przypisywany Prawu i Sprawiedliwości, że powstał na, na, na no nie, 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 ale dokończę pytanie.
Ale panie, panie redaktorze,
Czy w takim razie to jest element tej, tej mistyfikacji, jak państwo...
panie redaktorze, po pierwsze, e, już wkrótce rozpoczną się procesy, będziemy składać pozwy, te pozwy są już w tym momencie na ukończeniu wobec osób, które w ogóle twierdziły i przypisywały odpowiedzialność za przygotowanie tego raportu dla Prawa i Sprawiedliwości, czy w ogóle przez Prawo i Sprawiedliwość, bo to są oczywiste bzdury, nieprawda e, i nie wiem do końca, jaki jest cel w ogóle tego typu różnego rodzaju insynuacji powielanych przez prorządowe media. Natomiast no, co ja panu mogę więcej powiedzieć? No, my, my, ja musiałbym dzisiaj na konferencji udowadniać, że nie jestem wielbłądem. No, tyle mam do powiedzenia w tej sprawie.
Pytanie, czy to jest element tej mistyfikacji, o której pan mówił?
Będą pro... Z całą pewnością, z całą pewnością to jest element mistyfikacji, bo rzeczywiście jest wykorzystywany przez prorządowe media i służby, które dzisiaj działają na partyjne zlecenie Tuska.
Montażu, tego montażu.
Widzimy to zresztą każdego dnia.
Znaczy, panie redaktorze, absurdalność tej sytuacji jest taka, że proszę sobie wyobrazić, że przeprowadzałby pan wywiad z kimś, kto później okazałby się przestępcą, trafiłby do więzienia i później ktoś, w dzisiejszych czasach jest wszystko możliwe, ale powiedzmy o takim prawdziwym gangsterze, nie więźniu politycznym.
Jest to...
Mówimy o prawdziwym gangsterze. I później ktoś oceniałby pańska, pa, pańs, pański profesjonalizm, pańskie bycie dziennikarzem przez pryzmat tego, że pan gdzieś kogoś spotkał, że kiedyś pan z kimś rozmawiał.
Nagra pan wywiad.
No przecież to jest aberracja, to jest ta totalna abstrakcja. Mamy do czynienia z montażem. Kto wie, jakie są tego inspiracje, skąd te inspiracje płyną, bo przypomnijmy, Karol Nawrocki jest osobą ściganą przez Federację Rosyjską. Jest ściganą, jest wrogiem Federacji Rosyjskiej za jego działalność publiczną. Więc kto wie, czy ten scenariusz, cytując klasyka, nie jest również pisany cyrylicą.
Doskonale wiemy, że wtedy, kiedy był, jest właściwie prezesem I P N u i wtedy, kiedy obejmował funkcję, zaraz po, po objęciu tej funkcji, szanowni państwo, przecież bardzo mocno zaangażował się w dekomunizację polskiej przestrzeni publicznej, obalając pomniki chociażby postaci ważnych dla reżimu komunistycznego, które wciąż w polskiej przestrzeni publicznej funkcjonowały. W związku z tym trudno akurat, to jest ostatnia osoba, której w ogóle można tego typu zarzuty stawiać, zwłaszcza także w kontekście jego naukowej, intelektualnej działalności związanej z publikacjami. Przecież to nie kto inny, ale właśnie doktor Karol Nawrocki najlepiej i najbardziej dogłębnie badał e, wpływy tutaj, prawda, niemieckie w Polsce, rosyjskie w Polsce w trakcie e, czasów komunistycznych, czy również po latach dziewięćdziesiątych.
To jeszcze pytanie o, o, o to, co się, co się za chwilę wydarzy, bo mamy rzeczywiście wypowiedź koordynatora służb specjalnych, który mówi o tym, że należy zbadać dostępy, dostępy Karola Nawrockiego z poprzednich lat. Czy może się wydarzyć, że straci dostępy, że przestanie być, że przestanie być ministrem
Panie redaktorze, każdy uczciwy Polak, który usłyszy tego typu informacje, że pojawia się nazwisko społecznego obywatelskiego kandydata, na którego spotkania przychodzą setki ludzi, widzimy, jaka jest fala emocji pozytywnej wobec kandydata. Każdy uczciwy Polak, który usłyszy informację, że po dwóch tygodniach wychodzi na, do mediów minister spraw wewnętrznych i administracji, koordynator służb specjalnych i mówi: halo, ale dlaczego ten, ma, ten pan ma w ogóle dostęp do informacji ściśle tajnych? I jeśli ten obywatel uczciwy usłyszy informację, że ten kandydat ma ten dostęp do informacji ściśle tajnych od dwa tysiące dziewiątego roku, potwierdzony przez dwa tysiące
piętnaście lat.
Kilka rządów.
czternasty też rząd Platformy Obywatelskiej, to co sobie odpowie każdy uczciwy obywatel?
Kilka rządów.
Odpowie sobie, oni chyba się szaleją najedli. Znaczy, czy my jeszcze mamy demokratyczne państwo, w którym ktoś w tak bezpośredni, ordynarny sposób chce wpływać na proces demokratyczny w Polsce?
Szanowni Państwo, ta władza ma złe intencje, ta władza ma brudne łapy.
Ludzie, obudźmy się.
Ta władza ma brudne łapy.
Jest zła do szpiku kości.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.